Witam Cię w kolejnym filmie. Cieszę się, że dotrwałeś tutaj, także myślę, że już można dać medal za wytrwałość, bo przechodziliśmy przez kolejne pozycje, przez kolejne filmy. A teraz pokażę powitania słońca, czyli pewną sekwencję, którą wykonuje się bardzo często, a przynajmniej ja ją lubię z grupą wykonywać na początek zajęć, po to, aby wszystkich rozgrzać, rozruszać. Jest to coś bardzo lubianego przez joginów. Nasza szkoła w Katowicach, znaczy Szkoła Jogi Życia w Katowicach, bardzo często organizuje eventy. Eventy w postaci 108 powitań słońca. Zachęcam Cię, chociaż najpierw lepiej się nauczyć tego powitania, dlatego zaczynamy. Stańcie sobie na początku maty w Tadasanie. Połączcie stopy. Podciągnijcie rzepki kolanowe w górę, obniżcie kość krzyżową w dół, łonową przyciągnijcie do góry. Tadasana, wyprostujcie ręce. Wdech, ręce w górę. Wydech, pełen skłon. Wdech, połóż palce na goleniach, wyprostuj plecy, spójrz przed siebie. Wydech, zegnij kolana, połóż ręce na macie, przejdź do psa z głową w dół. Wdech, przenieś ciężar ciała do przodu, pies z głową w górę. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, spójrz pomiędzy dłonie, przejdź do przodu. Połóż dłonie na goleniach, popatrz przed siebie. Proste plecy. Wydech, pełen skłon. Wdech, wyprostuj plecy, ręce w górę. I wydech, Tadasana. Tak wygląda podstawa powitania słońca. Dodamy sobie tutaj jeszcze dwie rzeczy, czyli najpierw rolowanie stóp. Popatrzcie na moje stopy. Przejdę do psa z głową w dół. Mam stopy w ten sposób. Jeżeli w momencie, gdy przechodzimy do psa z głową w górę, rolujemy stopy, czyli przenosimy je na grzbiety. Zobaczcie różnicę w psie z głową w górę, jeżeli mam ustawione stopy w ten sposób, a w ten. Zobaczcie, gdzie jest klatka piersiowa i jak ustawiają się barki tak, a tak. Jestem w stanie się bardziej wydłużyć, mając stopy w ten sposób. Tak samo, gdy przechodzimy już z psa z głową w góry do czaturangi bądź deski, rolujemy stopy z powrotem. Cyk. Znowu pies z głową w górę, stopy na grzbiety i z powrotem.
Do psa z głową w dół. Dla niektórych takie rolowanie w ten sposób, bądź w ten sposób okrężny, może być na początku zbyt bolesny, jeżeli chodzi o palce. Dlatego można po prostu, przechodząc do psa z głową w górę, przełożyć stopę raz, dwa. I tak samo chaturanga raz, dwa, pies góra i pies dół. Tak, przy czym zalecam rolować. Początkującym może być też łatwiej rolować je właśnie przez boki, czyli pięty na zewnątrz. Tyk i cyk. Ludzie niektórzy już lubią na przykład robić przeskok. Tak, ale no nie polecam tak naprawdę na początku. A propos skoków. Druga rzecz, którą można tutaj wprowadzić, to przejście, gdy jesteśmy już tutaj, że mamy dłonie na macie i przechodzimy do psa z głową w dół. Możemy przejść do tyłu, ale możemy też skoczyć. I tak samo do przodu. To, co jest tutaj istotne, to tak jak we wszystkich skokach, które wykonujemy w jodze, staramy się je wykonać jak najciszej. Jak to zrobić? Musimy zaktywować centrum, to znaczy napiąć mięśnie dna miednicy, napiąć dolny brzuch i wtedy jesteśmy w stanie ten skok kontrolować. Tak samo do przodu. Zginamy nogi, napinamy mięśnie dna miednicy, napinamy lekko brzuch i tułów cały i my jesteśmy w stanie zrobić to cichutko. Tak? Spróbujemy. Teraz całą sekwencję powtórzymy sobie, tak aby ją zapamiętać. Tadasana. Wdech, ręce w górę. Wydech, pełen skłon. Wdech, popatrz przed siebie. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, skocz do przodu, przejdź. Popatrz przed siebie. Wydech, pełen skłon. Wdech, wyprostuj się. Ręce w górę. Wydech, Tadasana. Wdech, ręce w górę. Wydech, pełen skłon. Wdech, popatrz przed siebie. Wydech, pies z głową w dół.
Wdech, pies z głową w górę. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech. Przeskocz do przodu, popatrz przed siebie. Wyprostuj nogi. Wydech, pełen skłon. Wdech, wyprostuj się, ręce w górę. Wydech. Tadasana. Zachęcam do powtarzania sobie tej sekwencji jak najczęściej. To, na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, chyba ostatnia rzecz, to to, że tutaj mamy pewne przeciwieństwo do tego, co robiliśmy wcześniej we wszystkich asanach. To znaczy wcześniej pracowaliśmy bardziej statycznie, a tutaj pracujemy bardziej płynnie. O co mi chodzi? Żeby ta sekwencja była płynna, czyli bym wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. To ma być płynne jak wasz oddech. Tak? To ma być płynne. Przechodzimy przez pozycję, lekko je zaznaczamy. To nie ma być robione jak robot, czyli że aha, teraz wdech, teraz skłon. Oczywiście teraz przesadzam, ale tak, tu, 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 tu. To nie ma być tak. To jest wszystko płynne. Tu. O to chodzi w powitaniu słońca. Zachęcam do praktyki. Zapraszam również na mój kanał, gdzie praktykujemy sobie bardziej bez planu, bardziej takie luźne flow robimy. Cieszę się, że dotrwałaś do tego momentu w kursie. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem kolejne pozycje w miarę dokładnie, zrozumiale. Jeżeli tak nie jest, to daj znać. <laughs> Może coś doprecyzuję, zawsze możesz zadawać pytania. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia na macie. Mam nadzieję, że już po pandemii. Cześć!